Misiu, pamiętaj, że dzisiaj na czternastą do dentysty idziemy. Mama, to musisz mnie zwolnić z ostatniej lekcji. Jasne, idź do taty, to ci wypiszę zwolnienie. Do taty? No tak, przecież on jest dorosły i też wie co i jak. Jesteś pewna? Tak, idź do ojca. No dobra. Tuba! Tata, bo masz mi wypisać zwolnienie ze szkoły. Dobra, daj to ci szybko podpiszę. Ale to ty masz to napisać. A czemu? Bo idę do dentysty. A co, bolą cię zęby? Nie. No to po co idziesz? No jakiś przegląd mamy zrobić i musisz mnie zwolnić wcześniej. Ale skąd zwolnić? No z lekcji. A, i co ja mam na tej kartce napisać? Mama mówiła, że jesteś dorosły i będziesz wiedział. <laughs> Tak mama powiedziała? Twoja mama? Mhm. Dobra, pokaż to. I jak tam? Daliście radę? Tak, tam leży. No to super. Zwalniam z lekcji. Jeszcze z błędem. Jezus Maria. I ty tak piszesz zwolnienia dziecku? Według ciebie to nie wygląda podejrzanie? A, no tak. Dodaj tam jeszcze podpis tata. No debil.